Ten dżentelmen, którego widzieliście przez chwilę, to no, Qczaj, ale z nim zobaczymy się za moment, bo ja teraz z panią Angeliką Szymańską, lekarsko, lekarką się e, witam. E, na Instagramie znaną jako Gina, Gini Gina.
Gini Gina.
Zapamiętać te wszystkie nazwy, czasem jest, jeszcze miałem siedem nazw e, tam, e, e, ale nie o psach teraz będzie, a o tym, jak się przygotować do tego, żeby być aktywnym sportowo, jak o swoje ciało zadbać, jak je zabezpieczyć we wszystkie potrzebne elementy.
Gini Gina, tak. To tak, najważniejsze jest to, żeby nie zapominać o rozgrzewce, ponieważ często na lato chcemy zadbać o naszą sylwetkę i od razu zrobić ten intensywny trening, a tutaj rozgrzewka jest bardzo ważna. Po pierwsze, dzięki rozszerzeniu naczyń zapewniamy odpowiednie dostarczenie tlenu. Po drugie, powolne podnoszenie tętna zmniejsza obciążenie serca i też pamiętajmy o regeneracji, jak bardzo ważna jest higiena snu, dieta. To wszystko jest bardzo ważne, żeby zadziałało kompleksowo i dzięki temu nasz trening jest bardziej wydajny, a w te upały pamiętajmy też o czapce, żeby chronić naszą głowę przed przegrzaniem oraz wybierajmy takie tereny, gdzie nie jesteśmy tak narażeni na słońce, jak na przykład właśnie parki czy lasy. I też chrońmy nasze oczy, czyli okulary takie do biegania specjalne też są bardzo ważne.
A po intensywnym treningu?
Regeneracja, tutaj jest bardzo wskazany magnez, ponieważ jak wiemy, niedobór magnezu wpływa na skurcze, powoduje takie drętwienie, mrowienie, dlatego tutaj właśnie jednym z ważniejszych takich minerałów, o których powinniśmy pamiętać, jest magnez, oczywiście odpowiednie nawodnienie, też sp- sprawdzajmy skład tej wody, czy jest tam cynk, czy są jakieś inne ważne substancje, które pomagają w regeneracji. Oczywiście dodatkowo, tak jak wcześniej mówiłam o śnie, on też ma duży wpływ na regenerację naszych mięśni i też, żeby później po wysiłku dostarczyć odpowiednią ilość białka, ale również węglowodanów, bo to jednak z nich później ten glikogen w mięśniach powstaje i jest nam on potrzebny.
Bardzo dziękuję pani doktor za te, ten wykład.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Wiemy już, jak się przygotować do treningu, a jak zrobić dobry trening, wie ten dżentelmen. Dobre hantle to podstawa.
Kochany, ja mam tutaj butelki z wodą, a wiesz, że jeden kilogram. Ja już się zmęczyłem. Słuchaj, w duchu olimpiady, nawet przed telewizorem, złapać takie dwie butelki i zobacz, jak to można wytrenować. Cały czas po prostu robić takie z butelkami, zwykły przysiad i unoszenie takich butelek do boczku. Albo zobacz, patrz, zobacz.
sześćset powtórzeń i trening zrobiony.
Staję przed telewizorem, ja, ja, dziewczyny, stajecie przed telewizorem, mąż ogląda teraz olimpiadę, jesteś mąż. Zapytaj mnie, kochanie, co robisz.
Kochanie, co robisz?
Triceps.
Triceps, okej.
Triceps. I słuchaj, żeby nie wisiały tutaj te, wiesz, firanki.
<laughs>
To co, ja, jak wy to nazywacie, dziewczyny? E, jak to nazywacie? Tutaj jak wisi na tricepsie?
Pelikany, pelikany, to żeby nie wisiały pelikany, dziewczyny.
No ale jak tak żona będzie robić, to potem, wiesz, trudno się skupić ani na meczu, ani na żonie.
No.
Z Qczajem do tego treningu, proszę Państwa, można długo no, rozmawiać, ale nasze...
I ćwiczyć.
I ćwiczyć to jest najważniejsze. Tak. Jesteś cudowną inspiracją dla wszystkich i bardzo Ci za to dziękujemy. Ja z Qczajem zaraz porozmawiam prywatnie, bo nasze wejścia w ramach projektu Plaża z Dźwirzyna właśnie dobiegają końca. Pokażemy Państwu, jak wielu ludzi przyszło mimo tej niepogody do nas. Państwo zechcą pomachać widzom w całej Polsce. Bardzo proszę. Jest też jeszcze Magda, która z nami była. Bardzo Państwu dziękujemy za obecność u nas i Was zapraszamy, bo po południu w Dźwirzynie ma być dobra pogoda.
O.
No, a potem jak po...
To może ja zostaję jeszcze, wiesz, zostanę.
No mam nadzieję, że zostajesz. Jest jeszcze Sun Festival wieczorem, zabiorę cię na polski hip-hop dobry.
Poukochuję trochę. O, dobre, hip-hopy lubię.